Dzień dobry. Szanowni Państwo, Bodycam. O kurwa, jakie to jest głośne. Zapomniałem. Witajcie, moi drodzy. Jestem na wakacjach, ale wcześniej postanowiłem nagrać wam parę filmów na zapas i to już na pewno wiecie, a jedną z tych gier jest Bodycam po raz drugi. Fuck! I dzisiaj gram na Free for All. I jest cholernie intensywnie. Na tej mapie jeszcze nigdy nie grałem. Nie wiem, czy ona została dodana, czy ten tryb w ogóle gry został dodany. Jakieś tam update'y były ogólnie. Aj! Ale jest intensywnie, to mało powiedziane. I ostatni materiał z gry cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem, bardziej jako taki właśnie, wiecie, technologiczny gimmick, jak to już sobie nazwaliśmy. Natomiast o ile w gry tego typu grać codziennie się nie da... Kurna, gdzie on jest? <laughs> Jak to brzmi? To raz na jakiś czas wejść w ten świat. Coś fantastycznego. Tam gdzieś są? Jeb, jeb, jeb. Ach, kurna, w plecy. No nic. Okej, respy. To jest chyba coś a la Scar. Zresztą tak brzmi, jak jakaś kuźwa mała armata. Idzie. Okej. O kurde! Prawie. Jak wam, moi drodzy, mija lipiec, mijają wakacje? No to mam jednostrzałowca jakiegoś. Z tym może być problem. Ach, no właśnie. Jednostrzałowiec tutaj to tak nie wiem za bardzo. Ja nad polskim morzem się wygrzewam. Mówię wygrzewam, bo zawsze mam szczęście do pogody. I nigdy nie jest brzydko. Powiem wam zupełnie tak szczerze. No ale to tutaj to wygląda, moi... No kurde, no nie wiem. No, ja wiem, że pod tamtym filmem było wiele głosów, że to taki, wiecie, no jak za taką cenę pokaz technologiczny faktycznie za drogo. I z tym się zgadzaliśmy. Przeżył? I nawet jeżeli to są pewnego rodzaju triki.
No to klimatu temu wszystkiemu odmówić nie można. Klimatu, no i kurde, jak to wygląda, nie? <laughs> Zacząłem mówić, ale się nie słyszałem. Kompetytywnym FPS-em to raczej nie będzie, ale mam nadzieję, że będą kontynuować rozwój tej gry i dodawać jakieś różne nowe rzeczy. Coś w koopie też byłoby super zobaczyć. Kuźwa, kitram tutaj bułę. No wystarczy jeden zły krok. Lekka panika. Gdzieś tam był chłop. Aj. W tej ciemni. Kałach chyba, nie? Jakiś akacz. Pobiegnijmy może trochę. To jest dosyć fajne miejsce, bo to są chyba obrzeża tej mapy. To jest jakiś szpital? Chyba tak. Też wiem, że pojawiało się wiele komentarzy odnośnie horrorów, że mają jakieś takie wychodzić z tego typu oprawą graficzną i z tego typu właśnie polem widzenia, że tak powiem. Czekam niezmiernie. Ale to kopie. Cholernie. <laughs> Dobra, w długą. Spróbujmy, może się ktoś zrespił nowy. O, tu coś jest? Ktoś był. Też go usłyszałem. Najlepiej to biegać w momentach strzałów. Chociaż chyba aż tak bardzo tych kroków nie słychać. Nie są one aż tak istotne z tego, co widzę. A, zauważył mnie! A.
Jakiś SMG. Nie wiem, czy słyszeliście, co powiedziałem. Jakiś SMG. <laughs> Się powtórzyłem. Spadać stąd. Przeładowanko szybkie. Ciekawe, czy można taktyczne zrobić. Przycupnijmy. Niech się chłop wystrzela. Tamten w szał jakiś wpadł. Jesus. Tu z prawej. Ty! A on chyba był z lewej. Bo to światło latarki tak padało. Kurde. O, ale mi wypaskudził. Ty, to dobre miejsce jest ten kibel. Pokampiłbym w kiblu. Okej. Idzie. Ale już mnie wyczaił, że tu byłem. Już mnie wyczaił. Jaki cwaniak! Aj, w plecy zostałem. Ale się drze chłop. No, zaraz będzie chyba koniec, tak mi się wydaje. Tak jest. Ale fajny tryb, dużo akcji. Gdzieś tam byli, nie? Da się to skanować w ogóle? No giń! Dobra. Leżę. Taktyczna cofka. <laughs> Okej. Wygrana. No i nice. No i nice. To jest TDM. Może szybciutko. O!
Dostał chyba, nie? Full auto. Oj, w plecy. To się da chyba skanować, nie? No kurde, musi się dać. Robią realistyczną grę. Więc taka ściana nie powinna stanowić problemu. Z jakiejś dykty czy wiórów. <laughs> Zatyczki powinienem mieć jakieś grając w to. Bo jest grubo, nie? Naprawdę. To jest jednostrzałowiec. O, dostał. To główka była. Tak jest. Szybciutko. Fuck! Jesus!
Shit, kurwo, wypierdalaj.
Oho. To polskie powitanie. Wujek Liptonowy raczej nie był zadowolony z naszego kolegi z drużyny. Postanowił wymierzyć sprawiedliwość. No nic. Tylko jeden został w drugiej drużynie, niestety.